Witam, z tej strony Assassin. To jest taki dziwny odcinek, bym mógł powiedzieć, bo pierwszy raz na swoim komputerze zagram na padzie Fortnite'a. Kupiłem pada, bo chciałem sobie pograć z bratem. O mój Boże, jak ja jeszcze tego nie ogarniam. Jak wyłączyć budowanie? Naprawdę widzę, że tego nie ogarniam. No. Ja wiem, że jest jakaś nowa pompa i tak dalej i tak dalej, ale to jest mój kanał. Ja, be, ja będę sobie tutaj nagrywał, co ja chcę, a nie to, co jest, tak? Dobra, na początku nauczmy się budować. Kurde, jak się w ogóle skacze? A, dobra. Czekaj, na początku i wiem, jak już się biega i jak się ślizga. Tylko tutaj to nie działa, bo to ja włączyłem starą mapę, bo ja mam starą mapę do B H E zapisaną. Dobra, na początku na, nauczmy się w ogóle budować. Jeśli ja się nauczę. B. Kto powiedział, że ja chcę stawiać? Halo? Ja buduję, Jezu. Ja mam przewodowego pada i pierwszy raz na nim gram. Kurde, gdzie jest L T? No gdzie jest L T? Ja nie wiem, gdzie jest L T. Muszę sobie na pada spojrzeć. B to jest między... Yy. No. Ja nie mam takiego przycisku jak L T. A jednak jest. O, jest! Tu jest L T, a u mnie to jest L dwa. X D. Naprawdę, ja muszę... Nie śmiać się ze mnie, proszę. Super. Czuję się, jakbym pierwszy raz grał w Fortnite'a, naprawdę. I tutaj już nie trzeba sobie wybierać, tylko można od razu sobie brać coś. Nice.
Dobra, teraz. Ty no całkiem dobrze idzie. Dobra. Skoro budowanie jako tako mamy skończone. O mój Boże, buduję tak jak kiedyś, nie? Dosłownie tak jak kiedyś buduję. Ej, no jest dobrze. Teraz edytować by się przydało nauczyć. Ale nie. Sobie zejdziemy kulturalnie. Bo czemu nie kulturalnie? Dobra, nie? Tego się idzie nauczyć, wiecie, to jest kwestia przyzwyczajenia. Ja od dziecka gram na klawiaturze, a nie na padzie. Zaraz sobie zagram pierwszą gierkę. Nie, to akurat wiem, nie? Ale grałem gdzieś u kolegów na padzie, ale nie tak, żeby po prostu się jakoś nauczyć. Może teraz mnie będzie lepiej słychać. Dałem chyba daleko mikrofon. Idzie się naprawdę tego nauczyć. Jakby ktoś mnie nie słyszał, to dzień dobry. Yy, no, idzie się tego nauczyć. Dobra, weźmiemy sobie spazika, bo czemu by nie. W ogóle ta nowa strzelba jest ponoć fajna. W sensie dla mnie będzie fajna, bo widziałem w akcji. Ale mam pada i chciałbym się na nim najpierw nauczyć grać, zanim sobie pójdę do normalnej gierki. Skoro on poszedł do mojego to mundier też jest mój, więc warto by się było trochę nauczyć na nim grać, a nie żeby się marnował w kącie tylko dlatego, że chciałem zagrać w jedną grę. Dobra. Na boki umiem strzelać, bo to chyba każdy umie dwa drążki, nie? Nie, mam za dużo. Jak otworzyć B? Ej, jak otworzyć ekwipunek? X-em? Nie. A? A tym.
O nie. Przepraszam. Jak się wyrzuca? X-em? Tak, dobra. Jutro, YouTube proszę nie banować. No, ja walę, nie da się zmienić emotek normalnie. Przepraszam, YouTube. To była dopiero sekunda, tak? Ja ogarniam pada. O, tutaj się włącza ostrzeżenia. Ja pierniczę, czemu to jest na to ustawione? O! No, no i to można sobie zatańczyć. To nie ma praw autorskich. Jestem trochę dalej od monitora. No dobra, się bardziej przybliżę, bo lecz średnio co widzę. Dobra, teraz trzeba się snajperkami nauczyć. Weźmiemy sobie heavy, bo jest w grze. Ja wiem, że tam tych rzeczy nie ma, ale walić to. Ale to trzeba po prostu... Snajperka jak snajperka, nie? Trzeba po prostu się nauczyć celować, ale to jest... I teraz czepianie się grapplerem. Czemu mi się to przestawiło? No. Przepraszam, że pewnie mnie na, na początku odcinku nie było słychać. Pewnie dlatego, że mam trochę daleko mikrofon. No, grappler, spoko. Szkoda, że to tak długo trwa. Nie broni. Ja naprawdę nie wiem, jak się tym steruje.
No to nie ma sensu, bo jaki tym innym, tak się to jest to samo. No. Ja myślę, że już się nauczyłem. Bynajmniej ja tak myślę, nie wiem, czy tak jest. Ale pad wibruje. No z tą minigunem to akurat bardzo pad wibruje. Nie no, z pojedynczym to nie ma aż takiego problemu. Strzałem. Ale z serią to po prostu tak wibruje. Dobra. Widzowie. Ja odkładam pada. Dziękuję wam za oglądanie, no i cześć.